Cześć wszystkim, witam Was na codziennym przygotowaniu do rynku złota przed sesją. Mamy godzinę 13 praktycznie. Przeanalizujmy sobie, co się działo wczoraj na sesji. Wczoraj ogólnie była bardzo trudna sesja do rozegrania, moim zdaniem, bo dostaliśmy na początku bardzo dużo szatkowania. Rynek nie był pewny, nie mieliśmy jednointerwałowania, nie mieliśmy podwójnej dystrybucji, chociaż była próba. A także jak zobaczycie sobie profile, to zobaczcie, że tu okres A był wewnętrzny, na początku mały, potem okres B praktycznie wyjechał go w jedną i w drugą, okres C tak samo szatkowanie, okres D też szatkowanie, praktycznie dopiero w okresie G i F dopiero pojechali, natomiast tu nie było żadnej wskazówki na to, że może być taki dzień spadkowy. Raczej dawało nam to informację, że będzie trend raczej rotacyjny, że tu nic więcej się po prostu nie będzie działo, natomiast w okresie G dostaliśmy bardzo mocny zjazd w dół z podwójną dystrybucją, która dojechała praktycznie do low z 31, czyli dość mocny zjazd. I przechodząc, jeżeli chodzi o analizę, to po prostu dalej mamy słabe szczyty na ATH, więc one są do odwiedzenia prędzej czy później. Tu mamy w okresie B i D no dyskusyjny dość szczyt ze względu na to, że okres D jest tylko dwa tiki od okresu B, od samego szczytu, więc on nie jest najlepszy, jest w miarę ok, natomiast on jest dość dyskusyjny ze względu na to, że ten okres D jest bardzo blisko tych szczytów. Kolejna rzecz, tutaj okres D, jak sobie to zobaczymy, to odbiliśmy się dokładnie od prominentnego punktu kontroli z overnighta z 31 na pierwszego, więc to jest słaby punkt referencyjny. Kolejną rzeczą, tu mamy okres H i J. Tu już mam to wykasowane, natomiast jeżeli sobie zobaczymy tutaj geometrię, czyli halfway backa, nam dokładnie wychodzi na tym punkcie okres H i J. Żebyśmy sobie zobaczyli, czyli okres H jest jeden tick powyżej halfway backa, a okres J jest jeden tick poniżej halfway backa, więc te dwa okresy są też słabe ze względu na bardzo widoczny punkt referencyjny, czyli tego halfway backa, więc to dalej jest słabe.
Jeżeli chodzi o overnighta, overnight mamy lekko long, tu mamy settla, overnight jest lekko long. Teraz właśnie dostaliśmy mocny zjazd. Zobaczcie, że też ten zjazd rozpoczął się bardzo blisko od high, czyli krótkoterminowi traderzy tutaj wczoraj i dzisiaj w overnightie cały czas handlują. Tutaj high 31 był handlowany. Także tutaj widać, że ci krótkoterminowi traderzy to też już shortują. Zobaczymy, czy te punkty referencyjne zostaną wyczyszczone i to jeszcze zobaczymy, czy będzie góra, ze względu na to, że po prostu duży kapitał nie patrzy na takie punkty referencyjne, po prostu ich nie widzą, nie wiedzą, gdzie są i średnio ich to obchodzi. Natomiast ja jestem dalej też shortowo ustawiony, dalej to shortuję, natomiast musimy zobaczyć i zobaczymy, co dzisiaj na sesji będzie się działo. Prawdopodobnie otworzymy się w zasięgu dnia poprzedniego, więc rotacja, więc może być testy góry, możemy próbować zejść w dół i tu zobaczymy, co się będzie działo. Także po prostu obserwacja i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja wczoraj shortowałem ten rynek, natomiast tak jak już mówiłem, on był bardzo trudny do shortowania. W okresie B miałem shorty zamknięte na break-evencie. Nie zamknąłem zysków tutaj przy dołkach. Potem w okresie chyba E miałem dalej shorty, tutaj zamknięte na stop lossie. I w okresie G już nisko, nie, po prostu dwie większe pozycje na odrobienie strat, skalpy zgarnięte i ucieczka, żeby po prostu odrobić wcześniejsze straty. Tu jeszcze miałem chyba gdzieś longi, ale też tam gdzieś na stratach. Czy już w okresie G chyba miałem dwa longi na stracie i potem się była odwrotka. No ale mniejsza. Co dzisiaj? Dzisiaj zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno tutaj szczyty tej podwójnej dystrybucji i dołki są tak jakby wsparciem dla rynku. No i zobaczymy, czy będziemy próbować atakować te szczyty, czyścić te punkty referencyjne, czy raczej dostaniemy w dół, a może rotację. No ja bym tu obstawiał bardziej rotację ze względu na te punkty referencyjne i próbę tutaj ataku tego szczytu. Natomiast te wolumeny spadkowe też pokazują, że jednak krótkoterminowi traderzy są nastawieni na short, już też widać, że to po prostu tu stąd shortowali, stąd shortowali, stąd shortowali, to były próby shorta. Także zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Jeszcze jedna fajna uwaga, że zobaczcie, że tu mieliśmy lukę i po prostu rynek dojechał do tej luki, lekko ją zahaczył i wyjechał do góry.
Więc to też ciekawe, również też tak jakby z własnego doświadczenia wiem, że te zamykania luki też mogą może nie odwrócić rynek z powrotem do góry, ale nawet zrobić korektę. Nie zawsze oczywiście, ale bardzo często tak się zdarza, że po prostu przejeżdżają lukę, gdzieś oni tu się zatrzymują i po prostu albo robią korektę, albo wracają właśnie na szczyty, więc oni też tak lubią zamykać te luki. No i jeszcze mamy tu niezamkniętą lukę, tak? Czyli 3070 i 3064 to jest kolejna luka, która jest też niezamknięta, więc zobaczymy, czy pokryjemy dzisiaj tą lukę. Więc jeżeli chodzi o mnie, najlepsze setupy to by było po prostu wyczyszczenie tych słabych punktów referencyjnych lub od razu szybkie zejście w dół. Ale to zobaczymy, co nam pokaże sesja. Na razie, jeżeli chodzi o dzienne, miesięczne i tygodniowe, dalej nadal jednointerwałujemy do góry, więc żeby po prostu przerwać to jednointerwałowanie, to powinniśmy najpierw zrobić albo rotację, albo od razu wybicie i próbę zejścia w dół. Czy im się to uda, to zobaczymy, czas pokaże. Dobra, z mojej strony to tyle z analizy. Także zachęcam do subskrybowania, do łapek w górę, do komentowania. Dajcie mi też znać, czy Wam się podobało właśnie w ten sposób moje analizy. I zapraszam Was na Discorda. Linki są podane w poprzednich nagraniach albo gdzieś tam w opisie sobie możecie je znaleźć. Także dzięki wielkie za oglądanie, za uwagę i do zobaczenia do jutra. Cześć.